Radio Gdańsk. Słuchaj od rana. Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Zaskoczę pana, bo porozmawiamy o szkołach. Ma pan dzieci w wieku szkolnym? Nie, już nie.
Nie, już nie wnuk, ale wnuki.
Ale dzisiaj dyskutujemy od rana o przerwie świątecznej, bo wie pan, że się okazuje, że w niektórych szkołach, także w gdańskich, przerwa świąteczna trwa od 20 grudnia do 6 stycznia włącznie. Czy to nie jest trochę za długo? I nauczyciele twierdzą, że to powinien być czas wolny, a nie wiem, czy pan słyszała, pani minister edukacji napisała, że tylko święta są czasem wolnym. Jak rozwiązać tę kwestię?
Trudno mi powiedzieć akurat, bo też pierwszy raz słyszę o tej przerwie. Ja myślę, że tu w grę wchodzi opieka nad dziećmi, tak, głównie w tym okresie i to jest rzeczywiście problem i myślę, że tu szkoły powinny zadbać, żeby w tym okresie, nawet jeśli nie ma nauki, żeby był jakiś czas do wykorzystania, jakiś taki dla dzieci do rekreacji, do zabaw i tu należałoby zadbać.
Mhm. Ale wie pan, jak to w praktyce jest, tak? No,
Na pewno dzieci się cieszą, tak? To na pewno, ale rodzice mają kłopot.
rodzice się nie cieszą, kiedy muszą iść do pracy, a dzieci są małe i nie ma co z nimi zrobić.
No tak, i tu ja myślę, że tu trzeba porozmawiać, jak zapewnić opiekę w tym okresie i szkoły powinny o to zadbać.
No to zobaczymy. Miejmy nadzieję, który raz to już jest pan przewodniczącym Rady Miasta?
Oj, to już długo, to jest, zacząłem w 2001 w lipcu i to jest piąta kadencja się zaczęła.
Ale ostatnio pan napisał, powiedział, że jest pan trochę zmęczonym pełnieniem tej funkcji, a jednak pan wciąż jest przewodniczący. To jak to, zmęczony czy nie? Może jednak trzeba dać szansę było młodym.
Pewnie tak, ale następnym razem już daję szansę młodym. Tu już obiecuję to w tej chwili nawet.
Panie przewodniczący, jaka to będzie kadencja?
Trudno powiedzieć, jaka będzie, natomiast mogę powiedzieć, co bym sobie życzył, żeby ona nie była gorsza jak poprzednia, bo myślę, że nawet jeśli się sprzeczaliśmy z opozycją w mieście, to były to merytoryczne spory, czyli były to sprzeczki na temat miasta, a nie miały to charakteru personalnego czy partyjnego.
Ale wy tę opozycję w postaci PiSu, no dotychczas była jeszcze radna jedna lewicowa, teraz już nie ma. Mieliście taką dosyć łatwą. To nie była zbyt trudna opozycja.
Znaczy, ale to nie, akurat nie, jak gdyby od ilości nie zależało, tak? Bo teraz będzie więcej osób i można by myśleć, że to będzie bardziej dyskusyjna rada, czyli będzie bardziej się sprzeczki będą między PO i PiS-em. Ale taka sytuacja miała miejsce nawet nie w poprzedniej kadencji, a jeszcze kadencję wcześniej, gdzie była podobny 21 do 13 wtedy była,
Mhm.
21 było z PO.
A ta opozycja będzie merytoryczna czy niemerytoryczna, pana zdaniem?
Ja jestem myśli, że będzie merytoryczna i znając tam radnych już, którzy z tych starych, którzy zostali, jestem myśli dobrej i też życzyłbym sobie, żeby to była merytoryczna dyskusja.
Mhm. Pani przewodnicząca, jakie zadania stoją przed prezydentem Gdańska Pawłem Adamowiczem?
No na pewno dokończenie paru ważnych inwestycji, tak, uporządkowanie spraw. Myślę, że te wszystkie sprawy, które nawet wychodziły podczas kampanii wyborczej,
Czyli na przykład?
na przykład kilka dzielnic, które będzie trzeba się zająć, chociażby Orunia, tak, która wyszła, chociażby Stogi, inne rzeczy. Myślę, że prezydent tutaj nacisk położy na to.
A ma pan takie poczucie, że część dzielnic została pozostawiona?
Może nie tyle pozostawiona, ile inwestycje, które miały miejsce, głównie odbywały się tutaj w Śródmieście i okolice Śródmieścia i to było jak gdyby takie założenie drogowe, wszystkie inwestycje. Ale te dzielnice na przykład jak Orunia czy Stogi, one też zyskały dzięki tym rozwiązaniom drogowym, dzięki obwodnicy południowej, dzięki teraz trasie, która będzie, tunel będzie miała, czyli ci wszyscy mieszkańcy Stogów odczują to w niedługim czasie.
No tak, tak. I ci, którzy przejeżdżają szybko koło nich.
Tak, tak. I tutaj te dzielnice zostaną jak gdyby no, wyróżnione w tym razem.
Mhm. Dotychczasowa ta ekipa, która pracuje razem z prezydentem Adamowiczem, była taka nastawiona głównie na wydawanie tych środków unijnych, bo to duże, duże projekty infrastrukturalne. Teraz prezydent mówi właśnie idziemy do dzielnic. To wymaga trochę innej polityki, trochę innego spojrzenia. Pana zdaniem pan prezydent Adamowicz powinien trochę odświeżyć swoje, nie wiem, no, otoczenie, gabinet zastępców. Powinny być jakieś zmiany. Patrzymy na innych prezydentów, jakieś tam zmiany są, na przykład w Gdyni.
Ja nie wiem, jakie ma pan prezydent, jeszcze nie powiedział o planach. Trudno tu mieszać nam się Radzie decyzję pana prezydenta i myślę, że przynajmniej te zapowiedzi, które już mieliśmy, że myśli chyba o czymś takim również i
A myśli pan, że takie zmiany byłyby konieczne? Bo tak, mamy tego samego prezydenta, tego samego przewodniczącego.
tak.
Czy takie zmiany powinny być, czy nie? Czy lepiej zostawić status quo, skoro są to ludzie, którzy według prezydenta się sprawdzili?
Nie, ja powiem inaczej, że ja naprawdę nie chcę tutaj w ekipę pana prezydenta się mieszać i zostawiam to jednak jemu i tu moje zdanie nie będzie miało znaczenia.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, pana zdaniem, co pan myśli o tych wszystkich ruchach obywatelskich, które zaistniały w tych wyborach? Nie udało się, co prawda, przekroczyć im progu i nie weszli przedstawiciele do Rady Miasta. Prezydent Adamowicz ostatnio powiedział, że my dziennikarze trochę przereklamowujemy te grupy.
Ja myślę, że do dłuższego czasu, tak, nie tylko w ostatnich wyborach, ale ja już współpracowałem poprzez Komisję Samorządu i Ładu Publicznego z takimi grupami, z tymi radami dzielnic i ja już widziałem, że są bardzo zdeterminowani, żeby zaistnieć i żeby pracować na rzecz swoich dzielnic. Ja myślę, że to jest dobry kierunek i przyszłościowy, bo chyba mieszkańcy to nie tylko w naszym mieście wybory pokazały, ale w całej Polsce, że te ruchy mają przyszłość i chyba będzie to.
No tak, ale te ruchy nie mają pieniędzy, takie jak ma pańska partia i Prawo i Sprawiedliwość i tak dalej, i tak dalej.
No tak, nie mają zaplecza, nie mają pieniędzy, nie mają możliwości. Pewnie im trzeba w jakiś sposób będzie pomóc, tak? I I
Ale w interesie Platformy Obywatelskiej, która rządzi w Gdańsku, jest pomaganie ruchom obywatelskim?
no, co pomagaliśmy, tak? Chociażby budżet obywatelski, który został stworzony, to wiele takich było inicjatyw i myślę, że to jest ten kierunek, żeby im w ten sposób pomóc, bo te pieniądze, co by nie powiedzieć, również pomagały tym ruchom.
Mhm. A czy nie będzie tak trochę z tymi ruchami obywatelskimi, że partie po prostu zagną na nie parol i <laughs> gdzieś tam będą chciały te osoby do siebie przyciągnąć?
Więc tego się boję, że niestety będą tworzyć partie, tak zwane stowarzyszenia, że to są ruchy obywatelskie, a nie.
A pan do czegoś zmierza? Do Stowarzyszenia Andrzeja Jaworskiego i Waldemara Bartelika? Bo już takie jest.
I myślę, że to będą właśnie, kto wie, żeby tylko partie nie wypaczyły tych ruchów obywatelskich, właśnie poprzez takie działania, żeby uciec od szyldów partyjnych, będą tworzyć jakieś takie obywatelskie ruchy.
I po to Andrzej Jaworski z Waldemarem Bartelikiem zawiązują stowarzyszenie?
Znaczy ja nie jestem tego pewien, ale pewnie ja patrząc na to, myślę, że to może być taki kierunek.
Mhm. A jeśli chodzi o budżet obywatelski, prezydent teraz zapowiada, że będzie większy, że zmienią się te okręgi do głosowania nad budżetem obywatelskim. Wyście jako Platforma przeszli taką drogę, tak? Takiej akceptacji.
Tak.
Czy wyczuliście, że to jest jakby dobry klimat dla takich spraw jak budżet obywatelski?
Znaczy tu cały czas są naciski właśnie tych oddolnych obywatelskich ruchów i to naciski, ale są, żeby pozmieniać, tak?
Naciski to brzmi słabo, naciski to tak negatywnie.
I zmieniamy. Możliwe, że nie tak, jakby sobie życzyli wszyscy, ale też mamy obawy, że bo to nie zawsze jest tak, że wszyscy tego samego chcą. Jedni chcą, żeby tylko na dzielnicach były, drudzy chcą, żeby to jeszcze bardziej zawężać, kto ma głosować. Ja myślę, że trzeba by znaleźć taką, no, żeby wszystkich zadowolić regułę i to nie jest tak łatwo. Będziemy nad tym pracować.
Mhm.
Ja myślę, że zwiększenie środków to już otworzy większą szansę dla tych, którzy się nie mogli przedostać przez tą gęstwinę tych przepisów, bo niestety więksi wygrywali.
Mhm. Panie Przewodniczący, jakie popełniła Platforma Obywatelska błędy w tej kampanii w Gdańsku?
Ja wiem, czy błędy popełniła. Ja powiem szczerze, że ten wynik nie jest najgorszy, bo ostatnia kadencja miała 26 radnych Platformy, ale wcześniej było 21, teraz mamy 22, także myślę, że ten wynik nie jest złym wynikiem.
Mówi pan o wyniku, a ja pytam także o budowanie list. Dobrze były te wasze listy do Rady Miasta zbudowane? Uśmiecha się pan, niech pan powie.
A nie, no ja na temat list już teraz po wyborach nie za bardzo chcę mówić. Ja wiem, że one budziły, zresztą zawsze budzą, listy zawsze budzą kontrowersje.
A pan nie ma żalu do kolegów i koleżanek młodszych, że panu dali zaszczytne, które to było piąte miejsce, tak? Czy czwarte, a potem pani radna Dulkiewicz się przesunęła.
Nie, dostałem czwarte najpierw miejsce, później wylądowałem na trzecim. Ale odwołałem się oczywiście, ale w momencie jak odwołanie przepadło, zająłem się kampanią i zapomniałem. Ja należę do tych, którzy szybko zapominają.
Mhm, ale wy tak w tej Platformie w Gdańsku to tak nie działacie drużynowo.
To i tak macie dobry wynik jak na takie działanie, prawda?
Nie, no jest drużyna, ale jak wszędzie są frakcje, jest to normalną rzeczą i myślę, że nie tylko w Platformie, w każdym ugrupowaniu.
Jak pan słyszy, jak Jarosław Kaczyński i politycy PiSu mówią, że te wybory zostały sfałszowane i będą przeciwko temu protestować 13 grudnia, to co pan myśli?
Nie no, no dla mnie to jest... Ja się bym zapytał tych polityków, gdzie byli wcześniej. Jeśli dzisiaj potrzebują przeźroczyste urny, dlaczego nie widzieli tego kilka miesięcy wcześniej? Dlaczego nie robili tych zmian dużo wcześniej, widząc to? Tylko teraz, kiedy coś nie wyszło, to musimy zrobić szumu dużo, żeby pokazać, że przegraliśmy.
No ale jednak to nie...
Bo dla mnie to jest to troszkę mnie śmieszy, jak przeźroczyste urny co załatwią? No przepraszam, czy kamery? Bo za chwilę dojdziemy do sytuacji, że będziemy musieli jawnie głosować, tak? No bo w tym kierunku to zaczyna zmierzać. No trzeba mieć na tyle zaufanie. To, co ja wiem i rozmawiałem z wieloma ludźmi, którzy byli w komisjach, mówią, że są wręcz oburzeni, że ich się posądza o fałszerstwo, bo pracowali do późnych godzin nocnych, liczyli. Nie wiem, skąd te przypuszczenia. Myślę, że to jest kolejna gra polityczna.
Mhm. Zamontowanie kamer w obwodach do głosowania to byłoby trochę kosztu, prawda? To byłby koszt
Byłoby kosztów, ja nie wiem, co by to zmieniło. Przecież każde ugrupowanie, nikt nie... Ja wiem, bo u nas w Radzie zapisują do tych, też zapisywano do mężów zaufania innych.
mężów zaufania.
No każdy mógł wystawić mężów, każdy mógł wystawić. My się nie pytamy ten, co się zapisuje, z jakiej on jest, kogo popiera, czy skąd jest. Po prostu przychodzą, się zapisują partie, zgłaszają swoich członków do komisji i mężów zaufania. I zawsze to funkcjonowało. Ja jestem przekonany, że to opóźnienie tylko było. Natomiast i tu było zamieszanie. Natomiast co do fałszerstwa, to nie przypuszczam, żeby to było fałszerstwo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.